Kto z was chciałby taką misję? Iść do ludzi, którzy będą was nienawidzieć za to, co im powiecie, którzy będą was odrzucać, będą na was złośliwie różne złe rzeczy mówić. Czy Pan Jezus nie powiedział czegoś podobnego do swoich uczniów? Powiedział: oto posyłam was jak owce między wilki i będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mojego imienia. Będą na was kłamliwie różne rzeczy mówić. Ilu z nas mówi: oto jestem, poślij mnie? Czy mówimy: za trudne zadanie? Czy mówimy: nie ma sensu iść do tych ludzi? Jaki sens Izajaszowi było iść i mówić do nich, skoro oni i tak nie mieli tego